Maciej Adamowicz, przewodniczący osiedla Serbinów, zastąpi w Radzie Miasta Tadeusza Zycha, który od początku grudnia zarządza Muzeum Historycznym Miasta Tarnobrzega. To już trzecia zmiana w szeregach Tarnobrzeskiej Rady Miasta. Pod koniec listopada radny Tadeusz Zych przyjął fotel dyrektora Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega. Wygaśnięcie mandatu radnego Zycha spowodowało konieczność zaprzysiężenia na jego miejsce Macieja Adamowicza.
To się zaczęło trzy i pół roku temu, kiedy Łukasz Dybus do mnie zadzwonił i zapytał się, czy nie chciałbym e, startować na radnego, nie? No i ja mówię, że czego nie, spróbowałem. A akurat wtedy zrobiłem chyba tylko pięć banerów. Jakoś bardzo się nie afiszowałem z tym wszystkim. Zdobyłem sto czterdzieści jeden punktów, to znaczy głosów, nie? I no jakoś tak czekałem, czekałem, a akurat przypadek, no czysty zbieg okoliczności, nie? Bo to jednak trzeba mieć szczęście, żeby zostać radnym, po pierwsze, a po drugie jeszcze radnym, żeby ktoś zrezygnował i na jego miejsce, nie? No bo to jest tak jeden do tysiąca, nie? Chociaż w tym roku to bardzo dużo, znaczy w tej kadencji jest bardzo dużo takich zmian, bo z tego co wiem, co tam słyszałem, to nie było takich zmian, nie? Tak ludzie nie rezygnowali.
Przed nowym radnym duże wyzwania, tym bardziej, że do końca kadencji nie zostało wiele czasu. Maciej Adamowicz nie boi się pracy. Zwraca uwagę na inwestycje, jakie mają się odbywać na jego osiedlu.
Będąc przewodniczącym osiedla Serbinów, dużo już działamy razem z zarządem, razem z całym, z całą radą osiedla. Przez trzy lata nam się nic nie udało zrobić, nie? Oprócz bieżącego utrzymania, że tak powiem, nie? Jakieś tam, gdzieś tam jakieś chodniczki, coś było robione, jakieś dziurki poklejone, no to bieżące utrzymanie, nie? Jakieś tam kosze udało się nam na przykład załatwić, ale w ostatnim roku jakoś się nam udało i mamy bardzo fajny, duży budżet. I mamy na tym budżecie mamy aż trzy budowy, że tak powiem. Będzie Prusa robiona, będzie Orzeszkowie robione, no i budżet, który obywatelski wygraliśmy dzięki pewnej osobie, nie pamiętam dokładnie nazwiska, imienia tego pana, który złożył do budżetu na Serbinów o zrobienie e, siłowni.
Nowy radny ma trzydzieści cztery lata, dwie córki, Emilkę i Natalię oraz żonę Monikę. Jest absolwentem Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie.
I będę chciał dalej się troszeczkę młodzieżą zajmować, nie? No, dla mnie zawsze, zawsze ta młodzież była, dzięki mnie, prezydentowi i kilku, no najbardziej prezydentowi, bo to umożliwi to wszystko. Yy, mamy tą Akademię Piłkarską, mamy Akademię Przedszkolaka. Yy, zaczęliśmy w ogóle tak fajnie, bo to też jest troszeczkę w tym wszystkim podziękowanie dla pani dyrektor z przedszkola numer sześć, bo to ona zapoczątkowała w ogóle. Ona do mnie zadzwoniła, zapytała się, czy w przedszkolu numer sześć nie chcielibyśmy czasem stworzyć grupy treningowej, tam raz w tygodniu treningi, takie dzieci niedużo powinny trenować, coś powinny trenować, ale niedużo. Tam teraz to Orlątko powstało, także myślę, że przez sport można dużo osiągnąć, nie? A to jest fajny, fajnie, rodzice szczęśliwi, to widać po samych treningach, sto czterdzieści chyba pięć dzieci jest W Akademii Przedszkolaka, w tej Akademii Piłkarskiej, tam jeden trzy klasy jest chyba też ze sto pięćdziesiąt dzieci, także dzieje się, dzieje się, dużo się dzieje.
Maciej Adamowicz od lat prowadzi wraz z rodzicami interesy. Jest również znany jako pracownik klubu Siarka Tarnobrzeg. Mimo iż przyjęcie nowej funkcji uniemożliwia mu pracę w tarnobrzeskiej drużynie piłkarskiej, nadal będzie działał na rzecz klubu.